Witajcie na moim kanale. Dzisiaj yy, będziemy sobie mówić o bohaterach z cyklu Quo Vadis. Druga lekcja, bohaterowie Quo Vadis. Będziemy sobie ich dzielić ze względu na poziom, w sensie inaczej. Yy, podzielimy ze względu na autentyczność, na częstotliwość występowania, ze względu na wiarę i ze względu na ten poziom. O poziomie, czyli po, o, powiem więcej o tym poziomie. Poziom i tyle, tak. Jeżeli chodzi o właśnie podział ze względu na autentyczność, to bohaterami autentycznymi, historycznymi są Neron, Popea, Petroniusz, Acte, Seneca, Tygelin i święty Piotr i święty Paweł. To są bohaterowie historyczni, jest ich dziewięciu. Dziewięciu. Oczywiście może jest ich więcej, ale mówimy o tych, którzy występują, a nie powie się o nich tylko raz. W sensie prawie nawet rzadziej niż raz. Ale bardzo, bardzo mega rzadko. Jeżeli chodzi o bohaterów fikcyjnych, to bohaterami fikcyjnymi są oczywiście Winicjusz, Ligia, Chilon, Ursus, Glaukos, Eunice i Pomponia Grecyna. Jest ich ośmiu. Czyli można powiedzieć, że to może być, yy, że to jest powieść historyczna też ze względu na... No tak się chyba... Nie, ma, nie można tak powiedzieć, ale można też tak troszkę powiedzieć chyba, że jest to historyczna powieść, ponieważ dominują bohaterowie historyczni. Że jest jeden bohater historyczny i już to nie jest... I to już chyba jest powieść historyczna. Chyba tak nie jest właśnie. Jeżeli chodzi o częstotliwość występowania, to bohaterami pierwszoplanowymi są Marek, Winicjusz i Ligia. Drugoplanowymi są Petroniusz, Neron i Chilon, a trzecioplanowymi są Ursus, Acte, Popea, Eunice, Tygelin, Aulus, Pomponia, Seneca, Glaukos, Kryspus i pozostali, czyli Piotr, pa Piotr i Paweł. Święci Piotr i Paweł. Jeżeli chodzi o podział ze względu na wiarę, to chrześcijanami, oczywiście już przed jeszcze przed przemianą bohaterów, są Ligia, Ursus, Aulus, Pomponia, Glaukos i święty Piotr i Paweł. Jeżeli, jeżeli mówimy o poganach, yy, nie, nie licząc tych, którzy się przemieniają, to są to Neron, Popea, Seneca, Acte, Winicjusz, nie, stop, Neron, Neron, Popea, Petroniusz, Seneca, Acte, Eunice i Tygelin. Przemieniają się z poganów na chrześcijan Winicjusz i Chilon. Jednakże Chilon Przemianie Chilona to można tak troszkę powiedzieć, w sensie może mało, ponieważ on na początku przechodzi taką leciutką przemianę po tym, jak Glaukos mu wybacza, ale później zdradza chrześcijan. I później chyba też jest jakaś przemiana, a później... Nie wiem, o tym będziemy mówić już w następnym odcinku. Jeżeli chodzi właśnie o naszych bohaterów, dzieląc ich ze względu na poziom, to, to możemy podzielić ze względu ich na kim na cesarze, cesarz i Augustianie. Augustianie, czyli tacy dworzanie, tacy najbliżej Cezara. Patrycjusze, czyli taca, taka jakby szlachta, przekładając na, Pols- na, na średniowieczną Polskę. Plebs, czyli tacy normalnie miesz- no, mieszczanie, a niewolnicy, czyli tacy, no, niewolnicy. Tego nie trzeba tłumaczyć. Jeżeli chodzi o Marka Winicjusza, to Marek Winicjusz jest żołnierzem. Jak już mówiłem, jest patrycjuszem i żołnierzem. Jest młody, przystojny i wraca z wojny. Wraca z wojny. Później yy, później zakochuje się w Ligii. I właśnie problemem jest to, że tak jak kiedyś umiał, tak teraz nie może, nie umie jej okazać uczuć. Nawet sam nie wie dlaczego. Jak nie ma z tym problemu, tak teraz ma problem z okazaniem jej uczuć. Yy, na nim wywołuje właśnie wrażenie yy, przede wszystkim uroda, ale też delikatność właśnie chrześcijanki, czyli Ligii. Yy, no i właśnie pod wpływem właśnie yy, tego uczucia, czyli miłości dla Ligii, że się zakochuje, to on właśnie się zmienia. Tak, wiem, mężczyźni się zmieniają. Mężczyźni mogą się zmienić. Jeżeli chodzi o Ligię, to Ligia pochodzi, jak sama, jak same jej imię głosi, to pochodzi z rodu Ligów, plemienia Ligów. Jest rzymską zakładniczką, jej opiekunem jest Aulus. Mieszkała u... Nie. U Aulus mieszka u Aulusa, a jej opiekunem jest Ursus. Opiekunem, czyli ten, który łazi, który, który jej pilnuje w Rzymie. Idzie, idzie na przykład do Rzymu, to, to, to Ursus idzie z nią. Że jak ktoś ją napadnie, to żeby ją obronić.
Jak już mówiłem, yy, Ligia, Ligia mieszka u Plaucjusza, który ją, yy, który jej daje dom. Ale nie taki dom, że ściany, dach, tylko dom, w którym się czuje jak w domu. Yy, ona ma takie wrażenie, że to właśnie Aulus jest jej rodziną. Takie lekkie wrażenie może mieć. Jeżeli chodzi o jej wygląd, to ona przede wszystkim jest młoda, ma ciemne włosy, niebieskie oczy i jest po prostu piękna. Jeżeli chodzi o jej cechy charakteru, to ona jest przede wszystkim delikatna, szlachetna, jak na chrześcijankę przystało. Yy... Winicjusz spełni jej oczekiwania, ponieważ oczekiwała szczerej miłości. Nie po to, by się zakochać tak, tak jak na przykład mm, Rzymianie mieli tak, że oni kochali każdą kobietę, jaką spotkali po drodze. Oni mogli mieć piętnaście żon. piętnaście nie dosłownie piętnaście, tylko to wskazuje na to, że nie wiadomo ile. Mieli mnóstwo żon. Hmm. Hmm. Chciała też, żeby Winicjusz nie był takim yy, chrześcijanem na chwilę. Yy, że są pożyczki na chwilę, że są yy, ten wyjście na chwilę, że są chwile, które płyną jak motyle, ale chrześcijanie też są na chwilę, ale ona nie chciała, by był na chwilę, ona chciała, by był na zawsze. No i właśnie później miłość ich tak rozkwita, że oni w opowiadaniu kończą dobrze. Opowiadanie kończy, że ich związek nadal trwa, że w opowiadaniu nie zrywają, tylko pomimo tych różnych zrywów, rozrywów i później przepływów, zostają razem do końca. Jeżeli chodzi o Petroniusza, arbitra elegantum i wuja, Petro, i wuja Winicjusza, to on, jak już mówiłem wcześniej, jest w najbliższym otoczeniu Cezara. On jest takim, jakbym to powiedzieć, arbitr elegantum, czy taki krytyk sztuki, można powiedzieć. To nasz taki znawca sztuki, znawca mody, taki, no, doradca, doradca taki muzyczny, sztukowy Nerona. O, można tak powiedzieć.
Jest przystojny, ale też mądry i z poczuciem humoru. Yy, no jak mówi, no arbiter elegantus znaczy, świad, świadczy o tym, że on jest przede wszystkim estetą i ceni piękno, jak, jak to esteci. Jest odważnym, ale też porywczym i szlachetnym. Potrafi docenić miłość, ale niestety popełnia samobójstwo. Jak już mówiłem, popełnia samobójstwo z Eunice poprzez gorącą wodę, rozerwanie żył i wtedy właśnie śmierć jest mniej bolesna. Wtedy właśnie krew się wylewa z żył i wtedy jak człowiek traci krew, to umiera. Jeżeli chodzi o naszego Nerona, to Neron yy, był, już przechodzimy do tych postaci takich historycznych, takich, no nie, przepraszam, yy, nie przechodzimy, bo już przeszliśmy. Yy, Neron był władcą Rzymu w latach sześćdziesiąt siedem sześćdziesiąt osiem, właśnie w tym sześćdziesiątym ósmym roku umiera. No i według tej prawdy właśnie tej historycznej, to on nie, to on nie jest sprawcą podpalenia Rzymu. Tylko po prostu, tylko po prostu Sienkiewicz chciał zrobić z właśnie, Sienkiewicz z Winicjusza chciał zrobić, Wi, Sienkiewicz z Nerona chciał zrobić czarny charakter. Żeby, żeby po prostu się coś więcej działo. W powieści to on jest sprawcą wielkiego zła, zła. Terroryzuje poddanych. Jest nieobliczalny, nachalny. Niespe- to jest niespełniony artysta. Yy... Właśnie też zapomniałem dopowiedzieć do Petroniusza, że Petroniusz właśnie yy, jest takim doradcą jego sztuki, to już mówiłem. I mówi, i niby to jest taki krytyk sztuki, ale żeby nie urazić Nerona, mówi mu, że sztuka jego jest piękna. Pomimo to, że tak nie jest. Yy... Yy... Nie, przepraszam, pomyliłem się. To właśnie niektórzy służalcy zachwalają jego sztukę. To właśnie Petroniusz mówił prawdę. Yy, tacy, tak, właśnie ci pozostali Augustianie yy, mówią mu, że jego sztuka jest piękna. Co nie jest oczywiście prawdą. Jeżeli chodzi o Chilona Chilonidesa, to Chilon Chilonides jest Grekiem.
Jest oszust, jest sprytnym i przebiegłym oszustem o wręcz odrażającym wyglądzie. No i też odpychającym sposobie życia. Odnalazł Ligię yy, i oddał w ręce odprawców. Sprawców. Yy, odprawców. Yy, popełnił zbrodnię w, yy, w rodzinie Glauka, ale Glauk mu przebaczył. Glauk przed śmiercią właśnie też przebacza jeszcze raz Chilonowi, żeby on miał pewność, że, że, też, że on na pewno mu, że na pewno jego winy zostały przebaczone. Hmm. Um, jak mówiłem, Chilon Chilonides, Chilon Chilonides też przechodzi przemianę wewnętrzną. Oskarża Nerona o podpalenie Rzymu, a później przyjmuje chrzest od Pawła z Tarsu i umiera na krzyżu. Umiera na krzyżu na arenie. Jeżeli chodzi o Ursusa, to Ursus, Ursus vel Urban jest sługą Ligii. Yy, właśnie Urban to jest jego imię ze chrztu i, on zna, i ono znaczy wielki siłacz po prostu. On, on jest niby wielkim siłaczem, ale też jest naiwnym, łagodnym człowiekiem. Za Ligię by mógł nawet umrzeć. Na arenie zwyciężył Tura, który miałby zabić Ligię. No i po prostu, jak już Marek z Ligią się połączyli, to jak Ursus był wcześniej wierny Ligii, tak teraz yy, to tak Ursus był tak Ursus był wierny nowożeńcom. Jeżeli chodzi o Aulusa, czekajcie. Jeżeli chodzi o, Al, o Aktę, to Aktę kochała, to Akta była Neron, nie. Neron, no, Akta była wyzwolenicą i kochanką Nerona, zanim jeszcze ożenił, zanim jeszcze pokochał Popeę. Jest, Akta jest przedstawiana jako dobra osoba i łagodna, Akte pomimo właśnie tego, że Neron y, zakochał się w Popei i później z nią jest, to właśnie Akte nie odpuszcza i kocha nadal tego Nerona w sercu. Yy, kiedyś Neron właśnie twierdzi, że, że był dobry, taki był lepszy, ale Popea ale twierdzi Akte, że Popea go po prostu zmieniła. Yy, Akte to też jest taka uczuciowa kobieta, o czym świadczy rozmowa jej z Winicjuszem i mówi, opowiada o uczuciu Ligii. I właśnie po tej rozmowie właśnie Winicjusz zaczyna ją naprawdę kochać. Winicjusz zaczyna ją kochać. Jeżeli chodzi o Popeę Sabinę, to ona y, żyła w latach dwadzieścia dziewięć sześćdziesiąt pięć, była drugą żoną Nerona, była bezwzględna i okrutna, zarówno w powieści, jak i w historii. Yy, Lud jej tak nienawidzi, że nocą są niszczone jej posągi. Yy, ona umie, lubi się delektować okrucieństwem, a pokazuje to tym, jak Ligia chciała oddać Winicjuszowi, jak Popea chciała oddać Winicjuszowi Ligię, a właśnie Rzym, a właśnie yy, zakładniczka chciała po prostu uciec z pałacu, żeby nie dotrzeć do Winicjusza. Jeżeli chodzi o Eunice, to Eunice jest yy, służebnicą, piękną wręcz służebnicą Petroniusza. Jest Greczynką yy, i tak jak Akte jest zakochana w swoim panu. Ale, ale nie ma tego, nie ma odwagi te, tego panu wyznać. Yy, jest obdarzona cierpliwością i posłuszeństwem. Yy, Eunice sprowadza Chilona, żeby odnalazł Ligię. Yy, o czym już wiemy, że znajduje. Yy, właśnie, właśnie dzięki tej cierpliwości, tej wytrwałości, którą została obdarzona Eunice, To staje się, staje się ukochaną, staje się ukochaną Petroniusza później do ostatnich chwili życia. Dosłownie. Ponieważ umierają razem. Popełniają samobójstwo. Właśnie jak mówiłem, to przez wrzątek otwierają się żyły i później wylewa się krew. Tak właśnie umarli Neron, Neron, tfu, Petroniusz i Eunice. Jeżeli chodzi o Tygelina. Tygelin, Tygelin przez Nerona był nazwany perfektem pretorianów. Jest jednym z urzędników, jest jednym z najważniejszych urzędników Nerona. To właśnie Tygelin wyprawia różne takie uczty, zabawy, ale z czasem też wywołuje, w sensie uzyskuje u Nerona duży wpływ. Ten właśnie uzyskał go wtedy, kiedy cesarz był właśnie okrutnym, a przy tym przeciętnym i mało inteligentnym, to właśnie Tygelin mu doradzał, co należy zrobić. Aulus Plaucjusz. Aulus Plaucjusz jest mężem, jest, przepraszam, jest mężem Pomponii Grecyny. Yy, przyjmuje religię chrześcijańską. O tym nie ma, o tym nie ma mowy w utworze. Ale przyjmuje religię chrześcijańską i dochowuje, i jest po prostu dochowuje zasad właśnie tej religii. Yy, mówiłem o domu. O domu Ligi. O nowym domu Ligi. To ona, to co się, co się sprawdza, to ona jest kochana w tym domu jak ona, ona w tym się domu czuje jak, jak w rodzinie. Jakby w tym domu mieszkała cały czas, jakby się w tym domu urodziła. Yy, przede wszystkim Aulus jest wzorowym mężem, yy, szlachetnym ojcem, ale też wiernym przyjacielem i wzorowym obywatelem. Rozumiem, że Petroniusz dzięki swojej inteligencji, w sensie Petroniusz dzięki swojej, Petroniusz dzięki swojej inteligencji uda się jemu poskromić okrucieństwo Nerona, czyli cesarza. Jeżeli chodzi o Pomponię Grecynę, to Pomponia Grecyna jest na pewno żoną Aulusa. Yy, jest Rzymianką.
Yy, przechodzi na chrześcijaństwo, tak samo jak jej mąż. Oboje wychowują Ligię, traktują ją jak córkę. Jest, yy, jest wyniosła, szlachetna, o smutnej, ale pogodnej, ale pogodnej twarzy, wobec której Petroniusz i Winicjusz czują respekt i darzą się szacunkiem właśnie Pomponię Grecynę, kiedy się z nią spotykają. Jeżeli chodzi o Senekę, to Seneka jest, był wychowawcą Nerona. Żył sześćdziesiąt dziewięć lat od czwartego roku przed, przed naszą erą do sześćdziesiątego piątego. Był rzymskim filozofem. W powieści jest stary, schorowany, zmęczony. Jest osobą, jest pokazywany jako osoba, która poniosła klęskę. Jako wychowawca jest okrutny. Jego wychowanek jest okrutny, bezlitosny i terroryzuje nawet własnego nauczyciela. Seneka jest bezsilny wobec zachowań tego właśnie Nerona. Kolejna część w kolejnym filmiku. Cześć. Witajcie. Yy, kontynuacja filmiku o właśnie bohaterach z Quo Vadis. Yy, teraz sobie skończymy. Zostały nam tylko cztery postacie do omówienia. Jeżeli chodzi o Glaukosa, to Glaukos jest greckim lekarzem. Yy, jego rodzina zginie, zginęła przez Chilona, który ich zdradził. Glaukos jest prawym i szlachetnym chrześcijaninem. Yy, potrafi prze-, przebaczyć prześladowcy, czyli Chilonowi, ale przy tym nie traci twarzy. On nadal jest tym lekarzem, nadal jest tym sam, tą samą prawą i szlachetną osobą. Jest cierpliwy, nawet wtedy, gdy przebacza Grekowi. Dzięki, a właśnie dzięki Glaukosowi Chilon się zmienia. Staje się tą lepszą osobą. Jeżeli chodzi o Kryspusa, to Kryspus jest porywczą, zimną i oschłą, niesympatyczną osobą, jest chrześcijaninem. Uważa on, że za pomocą siły może, może zmusić kogoś do swojej wiary. Ale przy pomocy świętego Piotra i Pawła zaczyna odczuwać miłość do Boga.
Jeżeli chodzi o świętego Piotra, o którym można powiedzieć więcej niż świętym Pawle, to święty Piotr umiera sześćdziesiątego siódmego roku. Poprzednie jego imię to Szymon. Został uczniem Chrystusa i przybrał imię Piotr, a Piotr znaczy opoka, czyli skała, na której miał zbudować kościół. Z rybaka stał się założycielem kościoła, o czym już powiedziałem. W powieści to dostojny, dobry, łagodny, opiekuńczy chrześcijanin. Jest, jest opiekunem współwyznawców, podnosi ich na duchu, jeżeli źle się czują, poucza, modli się z nimi i do końca żyje, i do końca życia zostaje z męczennikami. Tak jak właśnie Paweł z Tarsu i Chilon zostają ukrzyżowani. Jeżeli chodzi o świętego Pawła, to święty Paweł, jak mówiłem, jest Rzymianinem. Wcześniej był Szawłem, ale potem stał się Pawłem. Na początku prześladował, ale w drodze do Damaszku spotkał Chrystusa, który, pod którego wpływem się nawrócił. W powieści jest towarzyszem świętego Piotra i wraz z nim opiekuje się i uczy chrześcijan. Udziela chrztu Chilonowi. Yy, ginie na drodze do Ostii. Do Ostii. Ginie na drodze do Ostii, ale umiera z poczuciem dobrze wypełnionej misji, czyli rozszerzania Kościoła na ziemi, czyli nie umiera jednak na krzyżu. Yy, czyli święty Paweł prześladował, a, a później był prześladowany. Yy, no. No i tyle. Yy, dwie części tego filmiku zostały zrobione z przyczyny takiej, że po prostu yy, podczas nagrywania pod koniec filmiku pojawiła się informacja: uwaga, twój sprzęt wyłączy się za trzydzieści sekund. Więc, więc podłączyłem i, i nagrywam. I teraz, i teraz zakończenie. Yy, następny filmik poświęcimy właśnie krótkiemu streszczeniu oraz właśnie wątkom powieści. Yy, później wątkom czy motywom? Wątkom, wątkom, wątkom poświęcimy. Yy, no i chyba tyle będziemy mówić. Yy. Jeżeli yy, mam jeszcze o czymś powiedzieć, bo na razie mam w planach tylko mówić o wątkach powieści i O wątkach powieści i krótkim streszczeniu, to napiszcie w komentarzu, o czym jeszcze powinienem powiedzieć. A teraz żegnam się. A teraz żegnam się z wami. Zapraszam do proponowania tematów na kolejne lekcje. Bo ja mówię, ja jeszcze nie dostałem żadnych propozycji. Kończę Quo Vadis i już chyba będę musiał wstrzymać, wstrzymać kanał. Bo, bo ja nie wiem, czy ja mam nagrywać jakieś jeszcze filmiki, nie wiem, z własnego jakiegoś rozkładu. Ja proponuję, żebyście wy mi proponowali, bo na przykład yy, nagram na przykład yy, filmik o chrzcie Polski, a tymczasem ktoś ma problem na przykład z opanowaniem materiału o Janie Pawle drugim. No to, no to, no to mówię, proponujcie tematy, jeżeli macie z czymś problem, ja opowiem. Przetłumaczę, jakby to powiedzieć, na nasz język. No a teraz żegnam się z wami, zapraszam do subskrybowania, lajkowania, komentowania, proponowania tematów do Quo Vadis i proponowania tematów do kanału. A teraz ja i mój kot żegnamy się z wami. Cześć.